A gdzie mieszkasz? W Koźlu czy w Kędzierzynie?
Robertem? Czy się z Robertem?
Kędzierzynie, okej. Razem jesteście? Dzień dobry Państwu, wow. Dzisiaj w Kędzierzynie-Koźlu, nieprzypadkowo, jeździmy po ziemi opolskiej od rana naszym wiosnobusem. Jesteśmy dzisiaj tutaj, dlatego że Kędzierzyn-Koźle, podobnie jak inne miejscowości w Polsce tej wielkości, a wiem, co mówię, bo jestem byłym prezydentem miasta średniej wielkości, ma sukcesywnie od lat już odcinany tlen, jeśli chodzi o połączenia transportowe. To takie miejscowości jak Kędzierzyn-Koźle, jak Słupsk, jak Świdnica, jak wiele mniejszych też miast i miasteczek sukcesywnie pozbawiane są transportu publicznego. Co z tego, że przez Kędzierzyn-Koźle przejeżdżają pociągi międzynarodowe, jak w Kędzierzynie-Koźle nie można kupić biletu na pociąg międzynarodowy, bo nie ma kasy, która by sprzedawała bilety międzynarodowe, więc można stąd pojechać do Opola, rzadko, bo rzadko, ale nie można kupić biletu w świat. Może to jest jeden z przykładów, jak obecna władza próbuje nas zatrzymać w Polsce, nie utrudniając nam zakup biletu do tego świata. Więc to są absurdy dzisiejszej komunikacji publicznej. I oczywiście jesteśmy tutaj także, żeby zaprotestować i powiedzieć, że my jako Wiosna mamy na to pomysł, jak to zmienić, zaprotestować przeciwko pozbawianiu małych miejscowości transportu publicznego. Z Kędzierzyna z roku na rok ubywa połączeń do mniejszych miejscowości, do wiosek, do sołectw. 30% prawie polskich sołectw nie ma transportu publicznego. Nie dojedziecie tam państwo ani autobusem, ani pociągiem. To sprawia oczywiście, że duża część Polek i Polaków pozostaje na uboczu takiego normalnego życia. Dojazdu do lekarza, dojazdu do szkoły, dojazdu do pracy. Co my jako Wiosna postulujemy? Przywrócenie takich połączeń. To jest inwestycja. To nie jest wydatek, to jest inwestycja. Inwestycja w zrównoważony rozwój, na jaki umówiliśmy się w Konstytucji i dlatego jesteśmy tutaj, żeby powiedzieć mieszkańcom i mieszkańcom Kędzierzyna-Koźla, jesteśmy tutaj i będziemy pilnowali zrównoważonego rozwoju, szczególnie w takich miejscowościach. Po erze rozwoju Wrocławia, Poznania, Warszawy, Gdańska przyszła era na rozwój takich miejscowości i o to będziemy walczyli w Parlamencie Europejskim. Są ze mną nasze jaskółki wiosenne. Mamy 10 jaskółek wiosennych na Opolszczyźnie i na Dolnym Śląsku, które wysyłamy do Strasburga i do Brukseli. Prosimy Państwa o głosy i dziękuję Państwu za to ogromne poparcie dla wiosny, bo wiosna na Opolszczyźnie i na Dolnym Śląsku ma rekordowe poparcie i to dzięki Państwu jest i bardzo za to Państwu dziękujemy. Krzysztof Śmiszek, oddaję głos.
Szanowni Państwo, jest nam bardzo miło gościć w Kędzierzynie-Koźlu, ale także między innymi z tego powodu, żeby powiedzieć, o co będziemy walczyć. I tutaj Robert Biedroń powiedział bardzo słusznie o połączeniach między miejscowościami i o to będziemy walczyli. Mamy bardzo szczególny moment, jeśli chodzi o Unię Europejską. Będziemy dyskutowali w nowym parlamencie nowy budżet Unii Europejskiej i nową perspektywę finansową. I posłowie i posłanki z tej ziemi, z Opolszczyzny, ale także z Dolnego Śląska, z listy wiosny będą ambasadorami i ambasadorkami takich miast jak Kędzierzyn-Koźle, jak Opole, jak Świdnica, Jawor, Złotoryja czy Byczyna. Będziemy walczyli, zrobimy wszystko, żeby pieniądze w nowej perspektywie unijnej zabezpieczyły interesy tej ziemi i obiecujemy tutaj przed dworcem w Kędzierzynie-Koźlu, że słowa dotrzymamy.
Jest z nami także sól ziemi kędzierzyńsko-kozielskiej, tak się odmienia. Koźlanki dwie. Dwie. Katarzyna Lubieniecka i Izabela Migosz to są dwie wiosenne jaskółki, które startują z naszej listy. Są tutaj dzisiaj z nami. Wielkie brawa dla dziewczyn. I Kasia jest jeszcze.
Kasia!
Kasia i Iza. To Kaśka, Kaśka, właśnie. Oddaję panią głos.
Tak, Kasiu, proszę.
Urodziła się Kasia, proszę bardzo.
Tak, urodziłam się w Kędzierzynie, tutaj zdawałam maturę, chodziłam do siódemki, chodziłam do naszego liceum, którym teraz kieruje pani Kasia Arciszewska, moja najbliższa przyjaciółka.
O.
Także jestem też związana, do dzisiaj mieszka tu mój tato, na osiedlu Piastów. Mieszkała mama, mam nawet mieszkanie w Kędzierzynie i uważam, że to jest fantastyczne miasto i cały czas się rozwija dzięki temu, że zakłady są takie, jakie są, że udało się je utrzymać, że nie upadły, nie zostały właśnie też z nimi azotowe, nie zostało z nimi zrobione nic złego. No i oczywiście będziemy działać na rzecz kędzierzynianek, koźlanek w Parlamencie Europejskim, między innymi poprzez przyjęcie Europejskiej Karty Praw Kobiet. Tak samo wszystkie kobiety w Polsce i w Europie będą miały z tego korzyści. I w Kędzierzynie również.
Brawo Katarzyna. Izabela.
Szanowni Państwo, pozwólcie przede wszystkim, że w swoim, ale przede wszystkim Państwa imieniu podziękuję bardzo serdecznie Robertowi Biedroniowi, Krzysztofowi Śmiszkowi, przepraszam, za to, że jesteście dzisiaj w Kędzierzynie-Koźlu.
Migocka. Obowiązek. Dzięki.
Bardzo dziękujemy. Wzmocniliście również tutaj właśnie nasze miejsca. Dziękujemy, że Kędzierzyn-Koźle jest na tej trasie wiosny, że ja również mogłam się znaleźć i zostałam zaproszona do tej listy. Szanowni Państwo, my oczywiście w Kędzierzynie-Koźlu jesteśmy otwarci na bardzo wiele spraw. Dzisiaj mieliśmy cudowne spotkanie wielokulturowe, bo w takim środowisku żyjemy. W środowisku, w którym nie boimy się, że są z nami przedstawiciele mniejszości niemieckiej, że są z nami tutaj osoby, które przyjechały, prawda, po II wojnie światowej ze wschodnich granic państwa polskiego. Jesteśmy razem, Ślązacy, Niemcy, Polacy i to jest dla nas niezwykle ważne. Ta ziemia jest otwarta dla wszystkich, a my jesteśmy tego dowodem, że można żyć pięknie i myślę, że z takim przesłaniem dzisiaj my w Kędzierzynie-Koźlu i w wszystkich okolicznych miejscach tutaj na Śląsku Opolskim możemy iść do Europy, bo my już na tej drodze jesteśmy i nigdy z niej nie zawrócimy. I za to dziękuję, że zostaliśmy zauważeni, natomiast na pewno jesteśmy ludźmi otwartymi i ta wielokulturowość tutaj z nami jest.
Dziękujemy.
Mamy wiele spraw, ale myślę, że tutaj w tym miejscu dzisiaj chwili ich nie rozwiążemy. Ale najważniejsze, jesteśmy otwarci na wszystkie najważniejsze sprawy. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, jedziemy teraz do Opola, więc jak ktoś z Państwa chce z nami jechać naszym wiosnobusem, to mamy miejsca i możemy Państwa zabrać.
Za darmo.
A propos transportu publicznego. Zapraszamy Państwa, jak ktoś chce się zabrać z naszym wiosnobusem, to serdecznie zapraszamy. A czy dziennikarze mają pytania? Jeśli nie mają, to bardzo się cieszymy, bo mamy dużo pracy, więc jedzie wiosna. Wszystkiego dobrego. Brawo dla Państwa. Dziękujemy bardzo.
I w trasę.
Wow, jedziemy.